Właśnie widzimy, jak majster śpi. Jest to naprawdę rzadki widok. Zobaczmy, co obecnie siedzi w jego głowie. Zróbmy to tylko po cichu, aby go nie obudzić.
Ten twój serwer jest zajebisty. Wszyscy na świecie już o nim mówią.
Wszyscy na świecie już o nim mówią.
Już wiem, co zrobić.
Dwie milisekundy później.
No dobra, już wszystko jest gotowe. I skoro też tutaj jesteś, to pozwól, że oprowadzę cię po moim serwerze. Więc no, jestem zmuszony zacząć od naszego rdzenia. Jest to kanał, na którym jest opisana nasza historia, którą tworzyliśmy ponad pięć lat temu. Aż łezka się wokół kręci. No, ale wracając. Następnym naszym przystankiem będzie regulamin, który należy przestrzegać, aby prawidłowo budować bezpieczne miejsce dla nas wszystkich. Jak już jesteśmy na samej górze serwera, to od razu pokażę wam, że tutaj możecie sobie spersonalizować profil dzięki naszym rolom, które są dostępne do wyboru. Nieco niżej mamy kanał z aktualizacjami na serwerze. Polecamy go śledzić, aby być na bieżąco z nowymi funkcjami. Tutaj znajduje się serce naszego serwera, na którym sobie rozmawiamy na różne tematy. Nieco niżej znajduje się najbardziej rozbudowana rzecz na naszym serwerze – ekonomia. To jest obecnie najbardziej dewelopowany moduł. Mamy tutaj takie rzeczy jak własne zwierzaczki, czy automatyczna ruletka, która działa bez komend. A to tylko ułamek całego naszego serwera. Dlatego więc czuj się zaproszony i zbuduj razem z nami społeczność i odkryj, co jeszcze skrywa nasz Discord.